Witajcie moje drogie baranki. Chciałam Wam przedstawić czytanie na styczeń dwa tysiące dwudziesty. Moje kochane baranki, na sytuacji lub problemie macie kapłana. Kapłan m-, mówi o związkach, które są, o założeniu rodziny, a niektóre baranki nie potrafią wyznać uczucia. Na sytuacji, y, baraneczki macie asa kielichów. As kielichów, y, mówi przede wszystkim o uczuciach. I tutaj przy, e, kapłanie mogę powiedzieć, że niektóre baranki mają uczucie, albo ich partnerzy mają uczucie, ale nie potrafią ich pokazać, wyznać, czegoś się boją. A czego? Do przyszłości odchodzi siódemka mieczy i ktoś był nieuczciwy wobec baranków, czy baranki wobec partnerów, czy tej osoby. I dlatego mogę powiedzieć, że niektóre baranki lub ich partnerzy boją się wyznać uczucia, bo zostały oszukane, bo ktoś po prostu brał, nie pokazywał całej, powiem brzydko, pupy, tylko to, co chciał, to pokazał, a resztę zabrał dla siebie. E, w przyszłości macie głupca. Mogę powiedzieć, że jeżeli siódemka mieczy odchodzi do przyszłości, to wy <clears throat> albo wasi partnerzy musicie sobie tam dopasować. Mm, weźmiecie, dacie szansę temu kielichowi, dacie szansę i będzie założenie rodziny, ten nowy początek, bo w przyszłości macie nowy początek, a nawet i dziecko może się pokazać. I będzie ta stabilizacja, porada, sta-, stabilizacja, rodzina, tak? Ale to jest dla niektórych baranków. Mogę powiedzieć, że, e, arcykapłan to jest też osoba, która ma dwie twarze. I mogę powiedzieć, że jest związek małżeński, jest związek małżeński i coś było nieuczciwego, albo baranki, albo partnerzy baranków, tam już sobie weźcie, Do waszej sytuacji. Ktoś zagrał nieuczciwie. Siedem mieczy to mówi też, że ktoś może być mundurowy, tak? No, albo ktoś z firmy, bo dziesięć monet to też mówi i firma. Może też być coś związane jest, może też i z pieniędzmi. Ale coś ktoś całej pupy nie pokazał, zabrał to, co chciał, to pokazał i poszedł w, w głupca, za przeproszeniem, tak? W, w nowy początek. Głupiec to karta jest, że ktoś zaczyna od zera, tak? Idę, nie patrzę, gdzie idę. Jako porada jest dziesięć monet, tak? To można powiedzieć, żeby w tym nowym początku zająć się y, rodziną, zarabianiem pieniędzmi. dziesięć monet to bardzo dobra karta. To jest stabilizacja. Moje kochane baraneczki. Mm. Mogę powiedzieć, że niektóre barany mogą podchodzić emocjonalnie, bo as kielichów to, to jest uczucia i możecie mieć takie w sobie emocje, tak? Emocje możecie mieć mm, po nieuczciwych zamiarach jakiejś osoby. To nie musi być partner, to może być ktoś z rodziny, to może być jakaś koleżanka, kolega, yy, którzy byliście bardzo mocno związani, tak? I po prostu ta osoba odeszła od Was i poszła w nowy początek, w głupca, nie patrząc, jakie będą konsekwencje tego. Albo może być tak, że mm, arcykapłan też pokazuje, że jest trójka, tak? Że jest związek małżeński, nieuczciwe zamiary któregoś partnera mogą być, które się, które wyszły albo dopiero wyjdą, ale to odeszło do przyszłości, to można powiedzieć, że które już wyszły, bo jeden z partnerów zdał sobie sprawę, że jest uczucie inne, inne uczucie do kogoś innego, może być to do osoby młodej, tak? I poszedł w, w nowy początek, chociaż że ma stabilizację, y, ma wszystko, Moje kochane baranki, no wy musicie wziąć do siebie to, co do was jakaś część yy, się trafi, a jak coś się nie trafiło, to na inny kanał iść i zobaczyć, czy coś jest dla, na was. No ja tutaj widzę to, co mi się tak rysuje, tak? Może być też tak, że porada jest dziesięć monet, coś związane z rodziną, ktoś jest nieuczciwy w rodzinie, tak? Ktoś w rodzinie jest nieuczciwy wobec was, albo wy wobec e, kogoś z rodziny, nie, z rodziny jesteście nieuczciwi i nie pokazujecie tych emocji i pójdziecie no, w głupca, tak? Zaczniecie wszystko od nowa. Moje kochane baranki, jeżeli cośkolwiek y, jest tu dla Was, to proszę sobie to wziąć, przemyśleć, a jeżeli nie, to zapraszam na inny kanał, tak? Ja ślicznie Wam dziękuję. Jeżeli Wam się spodobało, czy tego, proszę o lajka, o komentarz, zawsze odpiszę, tak? Pozdrawiam Was serdecznie, pa!